Od poprzedniej edycji konferencji P L N O G zaczęliśmy rozmawiać z firmami na temat większego partnerstwa. Między innymi rozmawiałem z firmą Ruckus. Udało nam się porozumieć w sprawie nie jednego wydarzenia, ale w sprawie dwóch wydarzeń. Firma Ruckus została złotym partnerem P L N O G dwanaście, a także złotym partnerem P L N O G trzynaście. Mam ze sobą Michała, który odpowie na kilka pytań związanych z rozwojem firmy Ruckus w Polsce, a także na temat wyzwań, jakie stoją przed branżą, branżą sieciową. Mogę, może zacznę od tych, od tych wyzwań. W najbliższych dwóch, trzech latach, jakie wyzwania stoją przed branżą sieciową?
Po pierwsze bardzo chciałem podziękować za zaproszenie i za możliwość uczestnictwa w tak, w tak ważnym wydarzeniu jak P L N O G. To jest coraz istotniejsze forum spotkań, gdzie osoby zaangażowane w rozwój systemów sieciowych w Polsce mogą porozmawiać i wymienić się doświadczeniami. Dla nas jest to niezwykle istotne, ponieważ jednym z najważniejszych obszarów działania Ruckusa są systemy przeznaczone właśnie dla operatorów, dla service providerów. Oczywiste jest to, że wymogi i oczekiwania, które są po stronie użytkowników tychże sieci, rosną w postępie geometrycznym. Nawet pomimo wprowadzania nowych technologii, takich jak L T E, już mówi się o tym, że nie będą to wystarczające nowe zasoby, nowe pojemności. Ruckus w tym momencie ma do zaoferowania bardzo interesujące nowe rozwiązania, które uzupełniają rozwój sieci o elementy, które do tej pory były, były tak naprawdę domeną bardziej domową i bardziej związaną z tym, co, co, co mamy u siebie w mieszkaniach.
Mhm.
Wyjście w kierunku rozwoju sieci, które, które będą wielomodowe, będą zawierać różne warianty dostępu radiowego, co z kolei pozwoli na właśnie zaspokojenie tego głodu informacji, głodu dostępu do różnego rodzaju serwisów.
Mhm. Y zaczęliśmy mówić o L T E, o, o, o internecie bezprzewodowym. Ruckus Wirless, pełna nazwa, nazwa firmy, czyli zajmujecie się jakby sieciami, ale od strony głównie bezprzewodowej, przynajmniej to jest jakby ta, ta, ta wasza, wasza główna część działania. Czy, a jeśli tak, to za jaki okres czasu, jak widzisz, czy będzie tak, że w większych miastach, a przynajmniej w strefach publicznych, że ten dostęp do internetu bezprzewodowego, do, do Wi-Fi, bezprzewo-, do, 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 do sieci bezprzewodowej będzie darmowy?
To jest tak, że nasi partnerzy, firma Orange Polska, z którą wczoraj prezentowaliśmy ich nowe rozwiązanie bazujące na standardzie Hotspot dwa zero, bardzo celnie podsumowali poprzednie próby wprowadzania tego typu rozwiązań do przestrzeni miejskich.
Mhm. Mhm.
Właściwie wszyscy operatorzy mobilni w Polsce próbowali tworzyć sieci hotspotowe. To jest tak, że z jednej strony Jest to ten niezbędny krok.
Mhm.
Z drugiej strony łatwość skorzystania jest być może nawet ważniejsza niż to, że dostęp będzie bezpłatny. Bo w zasadzie jeżeli wejdziemy do hotelu, restauracji, kawiarni, prawie zawsze można tam znaleźć jakiś hotspot o wariancie bezpłatnego dostępu.
Mhm.
Ważniejsze tak naprawdę jest to, żeby uzyskać ten dostęp do, do, do sieci w sposób absolutnie płynny i nie wymagający interakcji ludzkiej. Tak jak ten iPad, który masz, masz w ręku, on tak naprawdę zdobył popularność dlatego, że łatwość, ergonomia korzystania z tego urządzenia była znacząco większa niż wszystkich innych dostępnych podówczas tabletów.
Mhm. Mhm.
Teraz oczywiście zarówno platforma Android, jak i platforma Windows zdobywa dużą popularność, natomiast wszyscy koncentrują się na tym, aby dla przeciętnego użytkownika, który nie ma dużej świadomości technologii, sprawności posługiwania się różnego rodzaju skomplikowanymi technikami, łatwość skorzystania z sieci była jak największa, bo mówimy tutaj o, oczywiście o internecie, natomiast na koniec dnia przecież najważniejsze jest to, żeby móc zrobić to, co chcemy w danym momencie i w danym, w danym czasie. Skorzystać, teraz nawet pewnie młodzież mówi nie o dostępie do internetu, a dostępie do Facebooka, bo to jest to, co oni chcą uzyskać.
Mhm.
A jeżeli nie Facebooka, to Snapchata czy czegokolwiek nowego, co, co, co pojawia się na rynku.
No teraz tak.
Um, Wracając do Twojego pytania, teraz ta, ten bezpłatny dostęp może być oferowany na różnym poziomie. To może być bezpłatny hotspot, hotspot, który funkcjonuje w kawiarni.
Mhm. Mhm.
Najczęściej będzie to rozwiązanie właśnie klasy domowej, a więc o małej pojemności i również małej sprawności, podłączone do jakiegoś słabego łącza internetowego i w efekcie właściciel takiego miejsca w momencie, kiedy będzie miał bardzo wielu gości, może doświadczyć przykrej niespodzianki, kiedy, kiedy wszyscy zaczną narzekać, że ta jakość połączenia jest słaba.
Mhm.
Działanie z punktu widzenia większego operatora, który jest w stanie zapewnić jakość usługi, a jednocześnie łatwość skorzystania z, z sieci hotspotów, może doprowadzić do sytuacji, kiedy ten dostęp będzie bezpłatny lub też na przykład w, będzie fragmentem jakiegoś planu taryfowego, który oferują swoim klientom, a jednocześnie skorzystanie z tych, z tychże hotspotów będzie bardzo proste, bo wystarczy po prostu włączyć urządzenie i ono natychmiast znajdzie hotspot, który jest w pobliżu, nawet jeżeli nie nazywa się tak jak znana sieć, bo to jest właśnie ten mechanizm hotspot dwa zero, zaloguje się automatycznie, udostępni sieć w najlepszy możliwy sposób, znajdzie, rozpozna, który z hotspotów na przykład będzie dawał najlepszy poziom usługi, największą przepustowość, będzie najmniej obciążony.
Mhm.
W efekcie użytkownik takiego urządzenia nie będzie tak naprawdę dbał o to, gdzie mamy, gdzie ma szukać darmowego hotspotu. To urządzenie samo znajdzie taki, taki darmowy, darmowy, czy też właśnie objęty taryfą, taryfą operatora hotspot, który będzie zapewniał odpowiednią jakość usługi.
Mhm. Przyznam Ci się szczerze, Nie używam iPada. Używam mhm. iPada tylko dla, do wywiadów. W zupełności wystarcza mi telefon komórkowy, natomiast jak doszedłem do wniosku, popatrząc na poprzednie nagrania, gdy trzymam telefon, to tak jakbym es em esy pisał, a nie, a nie, a nie słuchał odpowiedzi.
Wiesz, to jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że operatorzy komórkowi dostrzegają coraz częściej odchodzenie od usług tych typowo płatnych, które stanowiły dochody, no, lwią część dochodów, takich właśnie jak es em esy czy rozmowy, typowe rozmowy głosowe, na rzecz tak zwanych usług O T T, czyli tych usług dodatkowych, które biegną sobie po darmowym właśnie dostępie do internetu.
Mhm. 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 Mhm.
Obserwowane są takie, takie tendencje, które mówią o gwarantowaniu pasma dla tychże usług O T T w ramach umów pomiędzy operatorem a dostawcą treści.
Mhm.
No bo pomyślmy teraz o, z drugiej strony o, o Twoim pytaniu na temat bezpłatnego hotspota. W zasadzie dlaczego miałbym się łączyć z Wi-Fi w restauracji, skoro mam właśnie połączenie L T E czy trzy G, które będzie odpowiednio sprawne?
Mhm.
Dlatego, że na przykład w takim miejscu miałbym dostęp do jakiegoś wyjątkowego, wyjątkowej zawartości, wyjątkowej treści, którą jest w stanie dostarczyć właściciel tego hotspota, czy też operator tego hotspota. Czyli na przykład jestem w małej kawiarni i mam możliwość czytania najnowszych wydań magazynów, za które normalnie musiałbym zapłacić. Ale dlatego, że podłączyłem się do tego hotspota, a nie dlatego, że skorzystałem z L T E czy jakiegoś innego punktu dostępowego. I to jest, to jest znowu ta kwestia właśnie gwarancji, że jeżeli treść jest dostarczana, to będzie dostarczana w odpowiedniej, w odpowiedniej jakości.
Mhm.
Może czytałeś ostatnio, była słynna sprawa po, umowy pomiędzy Netflixem a operatorami kablowymi w Stanach Zjednoczonych. No bo Netflix staje się w tej chwili najważniejszą tak naprawdę platformą dostarczania wideo, filmów, seriali.
Mhm.
Są w stanie produkować swoje własne seriale, które nie są emitowane w żaden inny sposób niż tylko poprzez platformę Netflix.
Mhm.
Obciążenie ich serwerów streamujących i obciążenie sieci właśnie tych, tych głównych operatorów, którzy transmitują owe, owe filmy, stało się tak duże, że musieli podpisać specjalną umowę z Comcastem, z Time Warner Cable, gwarantującą przepustowość dla tej usługi.
Mhm.
Czyli teoretycznie dla usługi, która jest bezpłatna dla kogoś, kto ma już subskrypcję Netflixa, ale przez to, że będzie gwarantowana, będzie to jakiś taki wariant premium, tak, który zagwarantuje Ci, że jeżeli oglądasz House of Cards, to kolejny, kolejny sezon, tam, to rzeczywiście będzie się to odbywało bezprzerwowo i w odpowiedniej rozdzielczości.
Mhm. Mhm.
Myślę, że takie coś czeka też operatorów w Polsce.
Mhm.
Próby, próby, które były podejmowane przez T-Mobile jakiś czas temu, właśnie regulowania tego, jak, jaka przepustowość jest dla kogo dostępna, to gdzieś tam się wkomponuje właśnie w ten olbrzymi głód informacyjny.
Konieczność znalezienia nowego modelu dla, dla właśnie całego billingu, całego, całych stosunków pomiędzy właścicielami treści, kimś, kto transportuje te treści i odbiorcą, który te treści konsumuje. No i do tego potrzebna jest nowa przepustowość, której właśnie nawet L T E nie jest w stanie zapewnić. Trzeba też pamiętać o tym, to ostatnio taka wypowiedź ciekawa szefa China Mobile, który zaapelował do twórców chipsetów lądujących w tych, w tych urządzeniach, żeby wreszcie stworzyli chipset, który nie tylko będzie obejmował sieci Wi-Fi na całym świecie, bo Wi-Fi działa na całym świecie praktycznie tak samo.
Mhm. Mhm.
Chipset, który działa w iPadzie, będzie równie dobrze funkcjonował w Japonii, w Stanach Zjednoczonych czy w, w Europie, ale już chipset L T E ma z tym pewne problemy, tak? Bo już może się okazać, że iPad z L T E ze Stanów Zjednoczonych nie zadziała w sieci w Polsce, bo są różne częstotliwości, bo są różne tam podwarianty, F D D, T D.
Mhm. No.
I teraz ten apel China Mobile, czyli największego operatora mobilnego na świecie, o to, żeby stworzyć chipset, który wreszcie ogarnie to wszystko razem i będzie w stanie, będzie w stanie zapewnić tą bezpośrednią tra- transparentność, przezroczystość funkcjonowania, znowu w imieniu wygody użytkownika.
Mhm.
Wi-Fi takie coś zapewnia już w tej chwili, nie musimy się martwić o to, czy mamy moduł L T E. Zapewnia pojemności, to jest sześćset megaherców ciągłego pasma, które można właśnie zastosować w centrum miasta, które można zastosować w miejscach, które wymagają tej obsługi dużej gęstości użytkowników, centra konferencyjne, stadiony. Tam wszędzie, gdzie, gdzie mamy nagle bardzo dużą liczbę ludzi ścieśnionych w jednej, w jednej niewielkiej przestrzeni, a którzy mają ten głód informacyjny. Bo teraz może widziałeś takie statystyki z Super Bowl, jak dużo danych zostało przeniesionych przez sieć Wi-Fi.
Widziałem.
Dwa razy więcej niż sieci L T E, które tam były postawione z dodatkowymi stacjami bazowymi.
Mhm.
To było ponad trzy terabajty danych. Żeby było śmieszniej, bodajże pięćdziesiąt procent tych danych to były aktualizacje aplikacji, czyli coś, co w ogóle jest <laughs> poza, poza percepcją użytkownika. No po prostu urządzenie samo próbuje się zaktualizować i jest głodne transferu danych. Tak? Drugie, chyba trzydzieści czy czterdzieści procent to były już media społecznościowe, Twitter, Facebook, Snapchat, gdzie ktoś, ktoś tam musi się sfotografować, bo zapłacił te grube pieniądze za uczestnictwo w takim wydarzeniu.
Mhm.
No i chce, żeby, żeby być, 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 pochwalić się tym, tym, tym faktem przed swoimi znajomymi.
Mhm.
To są te, te potrzeby, które można zaspokoić za pomocą nowych technologii i właśnie łączenia różnych, różnych wariantów dostępu, tak żeby obsłużyć jak największą grupę użytkowników, zapewnić jak największą przepustowość, zapewnić im jak największą wygodę korzystania z systemu.
Mhm. Jesteście po raz kolejny na konferencji P L N O G. Dlaczego to jest kolejna edycja i to jest kolejna rekordowa edycja? Dlaczego mimo chęci nas jako organizatorów do zmniejszenia, przypuśćmy, liczby partnerów i zwiększenia liczby, liczby, liczby osób, klientów końcowych, mhm. dlaczego te liczby rosną? Dlaczego na tej edycji mamy pro-, prawie, prawie osiemset, osiemset osób? Skąd, skąd to się bierze? Jak myślisz?
Mi się wydaje, że to jest jednak unikatowa propozycja, tak?
W porównaniu z typowymi konferencjami, gdzie bardzo łatwo trafić na wykład, który będzie wyłącznie zorientowany marketingowo, to na co kładziecie olbrzymi nacisk i co myślę, że jest doceniane właśnie przez uczestników, to jest ta część merytoryczna.
Mhm.
Nawet jeżeli jest to prezentowane przez firmę, która oczywiście chce zaprezentować swoje rozwiązania, to, to jednak muszą to być treści kładące nacisk na przykładowe wdrożenie, na nowe technologie, które mogą się przydać uczestnikom.
Mhm.
To jest olbrzymi, olbrzymi zasób wiedzy z jednej strony, a z drugiej strony formuła taka, którą, którą przyjęliście, to jest jednak właśnie to, to forum wymiany doświadczeń, które nie tylko sprowadza się do wysłuchania wykładu, ale również możliwości podyskutowania o tym, co, co się widziało, o właśnie owej wymianie doświadczeń. I to jest chyba bardzo doceniane. Wydaje mi się, że, że, że jest to właśnie taka dosyć unikatowa, unikatowa propozycja, unikatowe miejsce, gdzie, gdzie tego typu spotkanie może, może, może przynieść nowe, nowe korzyści dla uczestników.
Mhm.
Ja się bardzo cieszę, bo, bo to znaczy, że, że rzeczywiście jest to aktywny obszar w Polsce, że, że, że możemy pokazywać rzeczy, które są robione po raz pierwszy w skali europejskiej, że to nie jest tak, że tylko odtwarzamy to, co dzieje się gdzieś tam na zachodzie czy za wielką wodą, ale że jesteśmy w stanie właśnie pokazać coś aktywnego, realizowanego tutaj, pokazać siłę inżynierów, pokazać siłę technologii, które w końcu trzeba umieć z nich skorzystać. Tak? I to jest, to jest bardzo istotne.
Michale, ja jeszcze raz dziękuję za, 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 ten, za tą krótką rozmowę.
Ja również.
Dziękuję za wasze, za wasze zaangażowanie. Dziękuję, że zaangażujecie się w konferencję jako partner, bo wiem, że nie tylko konferencja, jeszcze są warsztaty, które organizujemy po konferencji.
Zgadza się.
I do zobaczenia w Krakowie na P L N O G trzynaście, bo wiemy, że już tam będziecie.
Również bardzo dziękuję. Zapraszamy na następny P L N O G.
Dzięki wielkie.
Dzięki.